Kolejny most? Jakby inaczej. Budujemy kolejny mościk. Trzeba przejść tutaj. To dawaj. Czy ty chcesz iść tam na prosto? To masz problem, nie płyniesz tam. No. <laughs> Co my tutaj mamy? <laughs> Trzeba dojść. Składam, że tutaj. O człowieku, tych mostów to się nabuduje dzisiaj. No kładź się. Chyba tu już mamy jeden kawałeczek. Kawaluntek malusi. No czemu tak się robią? Kurde, nie takie coś ma się budować, tylko te duże chciałem. Tu mi się jakieś pojedyncze robią. Nie, to jest za wysoko. Tam to było za, ewidentnie za wysoko. O! Teraz tutaj jeszcze połączyć jakoś. Kładź się. Nie w tą stronę, ale dobra. Pójdzie, pójdzie. O, znaleźliśmy go. Ja ma dziadzio. Nie rozumiem, to co, on nas nie widzi, czy co? O, ty gno, jeszcze mo- most tam zepsuł. Ja mam most budować jeszcze z tych główien. No nie wytrzymię. O losie. Co ja wam zrobiłem? Most budować.
Idźże już. No. Ile to ja mostów się nabudowałem. Kończmy to. W końcu nie ma mostu, ty. I chłopek jest. Tylko co mam to wykonać? Wychyla się płyta. I skąd ja mam te klocki, powiedz mi, bo nie wiem. Ale za-, załóżmy, że mam się dostać e, tutaj jakoś. Tak mi się wydaje, że mam przejść dalej, bo to jest dalsza droga. No co tutaj? Aha, to się wysuwa. Okej, czyli jak to zrobić mądrze? Trzeba będzie dać dużo klocków. Hmm, ale nie, czekaj, bo tu... Tu mam położyć? A. Aha, no faktycznie. Co zamknę? Ja jestem u góry. I co, most zrobić? Nie. Znowu są trzy punkty. Czyli muszę też trzy, trzy rzeczy zrobić jakieś. Czekaj. Aha! Ja klocki zrzucam na dół. No czekaj. Jeśli na dół, to pewnie do niego, tam do tego chłopka. Czyli muszę jakieś takie najlepsze klocki, jakie są. O, takie, takie będę dawał. A czy nie, to już mogę dwa tylko, bo jednego takiego dałem. Trudno. Trochę zejdzie. I teraz co, idziemy na dół znowu? I tu są te klocki, tak? No nie, jeszcze, to się jeszcze dwa wielkie. Faktycznie, tak jest, no. To czekaj. Ja to nie mogę pewnie położyć. Przez to przejdzie. O. Yy, no, problem jest taki, że trzeba tutaj jeszcze jakoś dojść do tego. <laughs> To jeszcze, jeszcze jedna, jedna próba. Jeszcze jedna próba musi wyjść, jak tak. No i masz, stary, tutaj. Patrz. Patrz, co ci przyniosłem. Robisz tak tu, hopsa. O, ty gnoju wredny. Marudo, ty. No. No i ten to umie skakać, no. To mi się podoba. Skakuj.
Ty, no co ty, nie, nie, nie. Aha, czekaj, trzeba cofnąć tu. <laughs> Czekaj, myślę, że zepsułem już coś. No, idź tu. Czy co? O kurwa. Idź tą latarką, ja nie chcę cię jednak tykać. <laughs> Zepsułem. Góra też się zdupcyła. Robocika mnie wciągnęło. I co teraz? O losie, gdzie ja jestem? Ja nic nie widzę znowu. Dobra. Aha. On jest rozwalony, czy muszę go dozłożyć? Dobra. Tak pamiętam, jak on był składany akurat już. No. Działaj. Halo. No ty głąbie, co... Ty no, wziął i zepsuł. Czekaj, jak tak zrobimy? To i tak czegoś tu brakuje jeszcze. Czegoś tu mi brakuje. O, ty dał. Dobra. Jeszcze coś masz? Aha, on części mi daje. I... Nie no, geniusz ty. No leć, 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 leć. Ty, poleciał czy co? O, ten jeszcze coś się... No i po młodego przylecieliśmy, ale nie wiem, czy dobry pomysł. Tylko ty, jak ja... A. Klocek nagle się pojawił mi w ręce, ciekawe. Lecym, lecym, lecym. O. Co za kaleki, ty. <laughs> Rozdupcyli. To jeszcze raz budujemy to. Tak. Mogę na tym, czy nie? Mogę. No to co? Czy na to? No tutaj, o, na tym. Dobra. Ty. Klocki mi dało. A one same się układają, dobra, nie tykam tego. Czyli budujemy kolejny zamek, na to widać. Dobra. Tak to wygląda.
Budujemy zameczek. Taki ładny musi zrobić. Elegancki. Nie, nie, klocek mi nie uciekniesz. Nie wiem czemu, ale budujemy zamek, bo tak. Bo tak wymyślili twórcy gry. Dawaj, otwieraj, otwieraj się. Cyk. I znowu te mury takie. No to już tak by było. Ale oczywiście z, z nutką estetyki. Pyk. Tutaj klocusia. Nie tu, tu. Kręć się. No to już wszystko postawiłem już. A, tu jeszcze jest. To do tyłu. Kręcim, kręcim. No to jeszcze jednego takiego mamy tu. Tu na różki. No trochę tak kolorystycznie się nie zgadza ten zameczek, ale no, no trudno. Czekaj, coś się pojawiło i znikło. I co ja chcę zrobić? Czekaj, tutaj damy. Nie. Co mam do tego dać? Ale że jak? Czekaj. Kierownica i... <laughs> Co to ma być? Nie gadaj. Że ja buduję jakiś odrzutowiec, nie zamek jednak. Tutaj takie te. Pyk, aerodynamika jakaś. Jedna, krzy... O kurde, ty, ej, krzywo położyłem, nie mogę poprawić? O man. Ja to krzywo położyłem. <laughs> To się nazywa prawdziwa aerodynamika. I co dalej? O, i to miałem rozwalić i dać tutaj. Okej, czyli to będzie latający zameczek. Kończymy zaraz. Kurde, nie, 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 no muszę teraz kończyć. O man. Mamy to. No i co teraz? Aha.
Koniec. Mam nadzieję, że było spoko. Bo trochę się wciągnąłem, nie powiem. Wszystko nagrywałem w jednym ciągu. Taka jest prawda. Trzeba było pomyśleć. No ale myślenie nie boli, tyle mogę powiedzieć. Kolejny będzie raczej już Darkest Dungeon, także do usłyszonka. See you later.